Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę wam wszystkie lokalizacje sześciu kryształów z krypt. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę wam wszystkie lokalizacje sześciu kryształów ze stacji paliw. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę wam wszystkie lokalizacje dziewięciu kryształów na skrzyżowaniach, które musicie zebrać przy użyciu pojazdu. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę wam wszystkie lokalizacje dziesięciu kryształów, które musicie zebrać w punktach orientacyjnych.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę Wam wszystkie lokalizacje fragmentów klejnotu, które musicie wydobyć ze stert ziemi. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę Wam wszystkie lokalizacje dziesięciu fragmentów klejnotów, które musicie zebrać w nazwanych lokacjach. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę Wam wszystkie lokalizacje dziewięciu fragmentów klejnotów ukrytych w rzekach, które musicie zebrać przy użyciu pojazdu.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę Wam wszystkie lokalizacje dziesięciu klejnotów znajdujących się obok postaci. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę Wam wszystkie lokalizacje siedmiu klejnotów znajdujących się w przystani. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej! Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie pokażę Wam wszystkie lokalizacje sześciu klejnotów znajdujących się wysoko w powietrzu.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!